No witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję wam plugin na ulepszoną ekonomię z anarchii. Jest to ekonomia, która automatycznie po wykopaniu bloku dodaje nam kasę. Nie jest to tak jak stara ekonomia, która po wykopaniu bloku i posiadaniu go w ekwipunku zamienia na kasę, tylko od razu dodaje kasę do konta. Plugin pojawi się do pobrania totalnie za darmo po wbiciu wymagań, które macie aktualnie na ekranie. W tym momencie właśnie wyświetla wam się zwycięzca Minecraft Premium z konkursu Fanarta, który mieliście na Discordzie, także myślę, że opłaca się czatować, bo może pojawi się więcej takich konkursów. No i ja już nie przedłużam i zapraszam do prezentacji. Także znajduję się już na serwerze testowym. W pluginie mamy jedną komendę, która jest przeznaczona dla administracji, aby wygodniej było wam dodawać nowe przedmioty do konfiguracji. Tą komendą jest komenda fast economy, w której użyciu mamy taką informację, że mamy tutaj opcję add, remove fortune, block, kasa bądź level, no i ilość właśnie tej kasy. Więc jak dodać blok do konfiguracji? Wpisujemy fastcode economy, add i mamy tutaj listę bloków z waszej wersji serwera. Dodam sobie tutaj na przykład diamond block, no i wpisujemy tutaj domyślną kasę. Jeśli nie mamy fortuny, właśnie będzie dropiła nam ta kasa. Wpiszę tutaj 0.30, czyli będzie dropiło nam 30 groszy. Dodamy sobie jeszcze diamond ore, przy której będzie dropiło 15 groszy. No i teraz jeżeli weźmiemy sobie na przykład diamentowy kilof, podlecimy sobie gdzieś, gdzie jest właśnie generator diamentów. Więc jeśli sobie wykopiemy diamentowy blok, dostaniemy 30. Ja posiadam bonus z rangą, czyli jeśli posiadamy jakąś rangę, mamy dany mnożnik. Ja posiadam rangę najmniejszą, jaka jest, bo w sumie jest tylko jedyna w konfigu. No i mamy mnożnik razy 1,2, czyli 0,30 mnoży nam razy 1,2. No i dostajemy właśnie tyle kaski. Jeżeli ustawimy sobie jakieś dodatkowe rangi, możemy sobie dodać to do ich benefitów, że dana ranga posiada większy drop. Ja sobie zenchantuję tutaj przedmiot na Efficiency 5, żeby szybciej kopać. Jeśli kopiemy właśnie zwykły ore, dostajemy 15 z mnożnikiem 1,2, czyli 18. Pokazuje nam, ile możemy kopać około na minutę. Mamy też na godzinę, no i w konfiguracji możemy sobie ustawić jeszcze na jeden dzień, ale myślę, że to raczej jest niepotrzebne, no bo kto będzie kopał jeden dzień bez przerwy. Mamy też placeholder właśnie do tego, ile posiadamy. Oczywiście miejsce tego możemy sobie zmieniać. Domyślnie jest tutaj boss bar, który jak widzimy się animuje. Jest on na jedną sekundę.
Możemy sobie zmienić na action bar, czyli tutaj gdzie mam właśnie nad ekwipunkiem ten napis. Mamy też komendę fastcode economy fortune. No i teraz wybieramy właśnie blok, czyli wybieramy na przykład diamond block, no i poziom fortuny, czyli jeżeli mamy fortunę 1, będziemy dostawać nie 30, tylko na przykład 0.35. No i teraz, jeśli nie mam fortuny, dostaję dalej tyle, ile dostawałem. Jeżeli sobie zenchantuję na fortunę 1, będę dostawał już więcej, czyli dostaję 42. Jeśli sobie zabiorę opa, czyli permisję, będę dostawał 0,35, tak jak powinienem dostawać. Jak wiadomo, możemy sobie dodawać więcej fortun komendą fastcode economy, fortune, no i diamond block. No i teraz poziom, no, na przykład drugi, no i kasa, czyli 0.50. No i jeżeli sobie zenchantujemy na fortunę dwójkę, no i teraz sobie, jeśli sobie wykopiemy diamond block, no to będziemy dostawać 0,60, ponieważ mam bonus razy 1.2. Możemy również sobie usunąć jakiś blok komendą fast economy remove, no i na przykład diamond ore, no i usunęło nam właśnie ten blok z listy. No i jeżeli kopiemy diamond ore, no to jak widzimy, to już nie działa. To już wszystko z tego pluginu. Następny pojawia się już w wakacje. Obiecuję wam, że będę z przytupem. Także co, dawajcie również propozycje na Discordzie. Widzimy się już niedługo. Do następnego. Cześć.